Gośćmi dzisiaj są po mojej prawicy Tomasz Chic. Tylko weź sobie mikrofon, Tomku, bo cię w ogóle nie słychać.
Cicho.
Dawid Ambro,
<laughs>
Witam.
Andrzej Żurom-Żuromski.
Witam, kto ma wiedzieć, ten wie tradycyjnie.
Dokładnie. I nie <laughs> wiem, gdzie jest Hellboy. Miał być, spóźnił się. Nie słychać cię, wariacie, nie masz mikrofonu.
Musiałem skoczyć do sklepu, wiesz, ten z tą taką żabą w tle, nie? Bo generalnie, słuchajcie, przyszedłem, bo fajnie, miło mi tutaj was w ogóle wszystkich widzieć. Witam was serdecznie.
Ostatnie nasze spotkanie.
Ale słuchajcie, no nowy rok, więc po prostu chciałem wszystkim życzyć, nie? Jednej rzeczy. I zrobić to w wybuchowym stylu.
Idź na całość! Idź na...
Uważaj na mikrofon.
Będzie się rozbierał? <laughs>
Tylko mikrofonu mam nadzieję, że nie zalałeś.
Ostatnie nasze spotkanie! Ostatnie nasze spotkanie mu zaszkodziło, wiesz? <laughs>
Chyba tak, dobra panowie. Już jesteśmy, jest z nami też Hellboy. Zanim zaczniemy, muszę oczywiście wspomnieć o naszych sponsorach. Sponsorami Prime MMA są oficjalny bookmacher Fortuna, HotPay, system płatności primemma.tv, DS Focus czuwa nad bezpieczeństwem, Banda Królika, catering dietetyczny. Znaczy wczoraj chyba bodajże powiedziałeś, że nie walczysz, a jednak cię tutaj mamy, więc co się pozmieniało i o co chodziło w tej całej sytuacji?
Wiesz co, nie, no zmiany były cały czas, zmiany, zmiany, zmiany. Jeden po drugim rezygnował, później miałem taką propozycję, której nawet nie wymieniam, bo to była poniżej godności i cios poniżej pasa. Na tą propozycję przyjdzie czas za inne pieniądze i w odpowiednim na tamten moment czasie pewnie, ale to nie będę się przybliżał.
Czyli to rywal tak cię doprowadził do tego, że chciałeś zrezygnować, tak?
Tak. Zniechęciła mnie propozycja sama, ale jest Andrzej, tak, czyli będzie szansa na rewanż. Będą dalej małe rękawice, ale już nie w MMA, czyli nie będzie łapania siatki. No i co? <laughs> No przecież wiesz, jak jest Andrzej też wie, przecież to nie będzie trwało długo, tak? No. Andrzej jest cięższy, wyższy. Przez rok bywał, uczęszczał na różnych obozach sportowych. Ja na jedynym obozie, jakim byłem, to koncentracyjnym na własne życzenie, wiesz. Także mówię, mam teraz okazję się gdzieś tam pokazać znowu, tak, i zrobić, dać siebie wszystko, zrobić to na 100%, na 1000, na milion nawet, bo wchodzę na trzeźwo.
A dzisiaj trochę spokojny, bo nawet jak cię Hellboy też obrał tym szampanem, to uśmiechnięty dalej.
No nie, no ja go posypałem popiołem ostatnio. <laughs> <laughs> No tak, <laughs> dokładnie.
Więc jest 1-1. Andrzej, wchodzisz, ostatecznie będziesz się bił w boksie na małe rękawice z Tomkiem. Ostatnia walka z Tomkiem wyszła średnio, byłeś znokautowany. Co się zmieniło od tamtej pory i dlaczego kibice mają czekać na tą walkę, skoro wcześniej to się tak szybko
Się obronić, czekam, przepraszam.
Ja się obronię sam, zaraz
skończyło?
Kto ma wiedzieć, ten wie.
będziesz mówił. Tak, kto ma wiedzieć, ten wie. To jest sport i tak, nie tylko moja walka, tylko jacyś tam hejterzy pisali, no dostałem po prostu strzał w połączenie brody ze szczęką, nie tacy kurczę jak ja padali kozacy, wiesz, to możemy przytaczać wiele walk, więc na takie uderzenie nie ma kozaka. Po drugie, właśnie walczyliśmy w MMA, co też fachowcy zauważyli. Tomek szedł z serią ciosów, których się obroniłem. Ostatni cios walczyliśmy w MMA, chciałem go po prostu złapać przy siatce. W tym momencie, co chciałem go złapać, Tomek wystrzelił mi tak zwaną ręką Boga i jeszcze naciął się jak łuk, bo trzymał ręką siatki, więc cała siła, jak to tam się zna na sporcie, widział, więc cała siła jego ciała, to uderzenie było wzmocnione. Dlatego no, mogłem, na pewno tego dnia Tomek był lepszy, pewnie bym przegrał, ale to było dodatkowo, że to w tym miejscu, w tym czasie było to niefartowne zdarzenie, które po prostu zakończyło się bardzo, bardzo ciężkim nokautem i to Tomkowi potem przyznałem. No tak się stało, no Tomek, co mówisz? No byłeś wtedy lepszy, mam nadzieję, że teraz nie będzie MMA i zobaczymy, co się wydarzy.
No nie, nie no. Nie, no nie będzie mama, nie, ja to mówię, wchodzę normalnie jak na ulicy, tak, to jest, dla mnie to jest solówka zwykła, normalna, a ja nie jestem żadnym sportowcem, są friki.
No dlatego ja właśnie wiem, że mówisz często, widziałem,
Andrzejki, ale zaraz obleję cię woskiem. Nie było tam żadnej siły, słuchaj, nie było tam żadnej siły, bo ja się trzymałem siatki, gdzie ledwo stałem na lewej nodze, wiesz, nie mogłem jak się skręcić. Ty jesteś bardziej doświadczony, ja uważam, że ty wygrasz tą walkę, ja wchodzę na wariata. I jak będzie, jakby los da, to wygram.
wychodzę z pewną presją, ale dobra, ale chodzi mi teraz tak, że ja tu przygotowałem, oglądasz tam moje programy, często komentujesz różne rzeczy, więc widzom pokażę, Tomkowi wręczę, on to na pewno się ucieszy, bo ma różne problemy. Ja przyniosłem taki lek, każdy zna, żeby przed walką Tomek sobie wziął, żeby...
Superan. <laughs> Wezmę, wezmę, Andrzej, wezmę. Ale jak to jest pusta paczka, no co ty, kurwa, wariacie? Kłamczuch. <laughs> Pokaż. Bu! Ty no patrz, zobacz, patrz, on mi tu schował narkotyki, patrz, co tu robi ten mefedron, mordo.
A to dobrze, to posyp, dawaj.
<laughs>
Mam nadzieję, że nic tam nie ma.
Nie ma nic, no widzisz, mówiłem. Oszukaniec, ty. Patrz, zobacz. Nie ma nic.
No mordka, no mogłeś mu dać, no chociaż jedną
No.
No.
Znaczy ja się boję mu cokolwiek dawać.
tabletkę, no. A bo wiesz, żeby
On
<laughs>
Ambro zostało.
<laughs> Ja się boję mu cokolwiek dawać, bo by mógł nawet to
Bo wezmę cały blister.
sam zjadł przed programem.
przedawkować, bo by wszystkie wziął naraz, no.
Sam zjadł całą przed programem i teraz dał ci tylko opakowanie.
Ta, bez kitu, pali frana, wie.
Jestem twardy, jestem człowiek twardy.
Mówi, zobacz, zobacz, jaki twardy zobacz.
Pali frana, a nogi widziałeś, jakbym tak miał, tak. <laughs> Złączone kolana.
Jest jeszcze parę niespodzianek, ale to później.
No dobrze.
Dobra, to poczekamy na kolejne niespodzianki, a w tym czasie Hellboy, ty jesteś dość pewny siebie przed tą walką.
Też przyszykowałem trochę.
Czy to po tym 2 na 2, kiedy byłeś z góry i atakowałeś Ambro, był w kłopotach, wtedy jesteś dlatego taki pewny siebie przed rewanżem?
Okej, już wychodząc wtedy do tamtej walki, ja byłem naprawdę bardzo dobrze przygotowany, przetrenowałem naprawdę bardzo dużo treningów razem z moim trenerem Islamem Bersankunajewem.
który mnie naprawdę świetnie przyszykował do tej walki. Wychodziłem na totalnym luzie. Wiadomo, jak to w klatce, no już wtedy też było trochę więcej emocji, ale naprawdę ze spokojem miałem pewną taktykę, która w 100% się udała. Trenowałem tak naprawdę prawy overhand, żeby go obalić, potem go obaliłem, jak już byłem w parterze, wiedziałem, że mam wygraną pozycję, bo tak naprawdę, słuchajcie, no ja jestem zapaśnikiem, jestem parterowcem, nie jestem stójkowiczem, no muszę tutaj od razu mówić. Natomiast mam warunki fizyczne, jestem wyższy od swojego oponenta, jestem pewniejszy siebie, mam na pewno dużo twardszy charakter. Tak samo w tej walce czuję, że pomimo tego, że kursy Fortuna wcale nie stawia mnie tutaj w roli wygranego, jestem bardziej underdogiem, tak wiem, że jak do tamtej walki wychodziłem jako wygrany, tak samo wiem, że i ta walka też będzie wygrana. Słuchajcie, specjalnie do tej walki zrzuciłem 8,5 kilo, ważyłem 98,5, teraz ważę 90 kilo. Jestem przygotowany i tlenowo, i technicznie, także na pewno wiem, że Dawid, tego nie mogłem mu akurat odebrać, tego akurat nie mogłem mu odebrać, jest doświadczonym zawodnikiem. Ale dobrze, bo ja się też nie chcę bić z ogórkami, nie chcę sobie budować rekordu na jakichś lamusach. Wiem, że to będzie na pewno ostra bitka i się tutaj ponapierdalamy. Ale dobrze, ja lubię wyzwania, róbmy to.
Dziękuję za miłe słowo. <laughs> Czego się nie spodziewałem, czego się nie spodziewałem z twoich ust.
Tylko się nie tasuj teraz do tego. <laughs>
Uważam, że ta pierwsza walka, tak jak mówisz, że jesteś zapaśnikiem czy tam parterowcem,
Hellboy, mam tylko prośbę, żebyś zdjął tego szampana ze stołu.
A, dobra, nie reklamujemy tutaj, nie?
Dokładnie.
ciężko powiedzieć po miesiącu treningów, że jesteś parterowcem albo zapaśnikiem. No, ja bym tak tego nie nazwał. Uważam, że okej, występ twój można uznać za udany, trzeba by to powiedzieć, aczkolwiek nie czułem twojej przewagi, wiesz, ten twój overhand, akurat stałem na jednej nodze, dlatego się wywróciłem, dlatego byłeś z góry. Wiesz, my tą walkę wygraliśmy, ponieważ ja zawalczyłem mądrze, bo najpierw byliśmy na środku oktagonu, a ja wiedziałem, że żeby zmienić się, tak, to była walka 2 na 2. Najpierw poddałem, skończyłem, rozbiłem jednego i od razu, tak, biłem się z tobą. Wiedziałem, że jestem zmęczony, że mam dosyć ręce spompowane.
Ej, przepraszam, a czy w takim...
Poczekaj, ja tylko mogę powiedzieć ze swojej strony, jak to wyglądało, tak? Jaki mój był plan na walkę, gdy podjąłem rękawice z tobą, tak? Drugie starcie. Ze środka uciekałem pod siatkę, żeby klepnąć skowyrę, żeby on mógł dokonać zwycięstwa, tak? No ja poddałem jednego, rozbiłem jednego, Skowyra miał się bić z tobą, zmienił się ze mną. Ja troszeczkę też się wymęczyłem i stwierdziliśmy, tak, że po chwili się zmienimy. Dlatego ja też unikałem jakby walki z tobą, tylko uciekałem pod klatkę, by móc się klepnąć ręką i wykorzystać zasady, które tak naprawdę wy wybraliście, bo to wy chcieliście zasad 2 na 2. Dlatego było jak było. Ludzie mogą mówić, że ja unikałem walki z tobą, że ja ciebie nie poddałem, ja ciebie nie rozbiłem, dlatego z tobą nie wygrałem, dlatego dałem propozycję walki na gali, której jesteśmy, żeby tak naprawdę wyjaśnić to, żeby nie było tutaj niedopowiedzeń, bo ja nie czuję się przegranym, czuję się wygranym, ty nie uważasz się za przegranego, dlatego dzisiaj jest nasze starcie.
Okej, Dawid, ale to w takim wypadku, wiesz, to ty zakładasz, że moja walka ze Skowyro w tym samym czasie mnie nie kosztowała tyle, no, wiesz, ja byłem tak samo zmęczony. Ja byłem tak samo zmęczony.
Tak, tylko to nasza taktyka była, wiesz, bo on do mnie podszedł i mówi: Dawid, zmień, odpocznę chwilę, a za chwilę przybiegnij, tak?
To jeśli ty wyszedłeś...
Myślałem, że podejdę, tak? Ale że wywróciłem się, to musiałem się przeczołgać trochę w stronę siatki, bo takie były zasady, że musiałem być, że Skowyra musiał być przy siatce, żeby móc się ze mną zmienić. On nie mógł podbiec do środka i się klepnąć, tak? Dlatego ja musiałem wypełznąć ze środka na bok.
Ale co ty pierdolisz, człowieku? Co to są w ogóle za farmazony? Dostałeś jawnie w pizdę i się jeszcze kurwa tłumaczysz. Jesteś bezczelny. Po prostu kurwa nie umiesz się pogodzić z tym, że jesteś przegrany.
Słuchaj, dlatego jest ta walka, bo w pizdę dostaniesz, pizdę w Koszalinie dostaniesz.
Stary, dostałeś pizdę od gościa, pizdę dostałeś od gościa, kurwa, który był 3 tygodnie, kurwa, na Gran Canarii. Chlałem, nie powiem co robiłem, bawiłem się, imprezowałem i dostałeś w pizdę. I twoje własne ziomki, kurwa, się śmieją z ciebie, z WCA, że najebał cię gość, kurwa, z siłowni.
A teraz ja byłem na wakacjach na Cyprze, dopiero niedawno wróciłem i teraz ty dostaniesz w pizdę.
A ja byłem na melanżu, kurwa. I też dopiero co wróciłem. I też dostaniesz pizdę. Tym bardziej zobacz, że my się teraz bijemy, tym bardziej, że teraz my się bijemy, stary, tak naprawdę w twojej formule, bo ja nie jestem, kurwa, żadnym bokserem.
Ty, jakiej formule? Kurwa, mówiłem, bijemy się w MMA, mówisz, że cię kolano boli.
No kurwa, mam zerwane więzadło krzyżowe boczne, kurwa, pęknięte dwie łąkotki, kurwa, i zerwany mięsień brzucha tej łydki. Nie wiem, czy jesteś, kurwa, debilem, że tego nie rozumiesz? I to dodam ci mało tego, kurwa. Gdyby nie ja, to byś tutaj dzisiaj, kurwa, nie siedział, bo ciebie by tu, kurwa, w ogóle, kurwa, nie wzięli.
Ty łeb masz zerwany, ty masz łeb zerwany? Ty masz łeb zerwany i klepki ci się odkleiły.
Rozumiesz? Więc mi dziękuj, powinieneś mi całować, kurwa, powinieneś mi, kurwa, tutaj całować, stary, w rękę, że dzięki mnie tutaj dzisiaj jesteś, rozumiesz?
Bo gdyby nie ja, to by ciebie tutaj nie było. Ty jesteś, człowieku, taką głupią małpką, wiesz, która...
Słuchaj.
No, dawaj, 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 no.
Słuchaj.
Jeszcze tylko powiem widzom, że 72550 wysyłajcie SMS-y pod ten numer i będziecie mogli zadać pytanie naszym.
Tysa chyba.
Chuj wie, jak to się nazywa.
Co tu się dzieje? To...
Natan Marcoń, mówi ci to coś? To ja go kurwa stworzyłem.
Jezu! Jezu!
To ja go, stary, stworzyłem. Myślisz, że skąd miał kurwa telefon od Dana White'a, żeby go do UFC wzięli, kurwa? Na moje życzenie, kurwa. Rozumiesz? Bo ja znam Dana White'a i ja powiedziałem mu, żeby przyjeżdżał. Żeby to, przepraszam, żeby do niego zadzwonił.
Pewnie mu wkładałeś?
Miałem tego, słuchajcie, miałem tego ogólnie, kurwa, dzisiaj nie mówić. Miałem tego nie mówić, ale tak, Natan Marcoń to jest mój twór. Ja mu powiedziałem, jak ma się nazywać, jaki ma mieć nick. Ja mu powiedziałem, jaki ma brać suplementy.
Jak ma wyglądać? Jak ma wyglądać?
W momencie, jak się wybił, stój, stój, stój,
Hellboy, to może zadzwonimy do Dana White'a teraz.
Wymknął się spod kontroli po prostu.
stój! To ja mu powiedziałem wszystko, ja go stworzyłem w internecie, to on się bije w MMA, w Cloucie, w Prime i robi teraz zajebistą karierę.
Oscarowa rola. Oskar, ale żeś to odegrał.
Powiem ci, no, myślałem, że mnie dzisiaj zaskoczy.
Jak będę chciał, to ciebie tutaj też nie będzie, będzie tu cwik, wypierdalaj, kurwa, rozumiesz?
Zabieraj swoje banany i wsiadaj na tą zepsutą...
Mam dla ciebie jeszcze, kurwa, jednego człowieka.
Zabieraj swoje banany, zabieraj swoje banany, wsiadaj na zepsutą motorynkę i do domu.
Hellboy, jedna sytuacja mi się przypomina z tobą, ta słynna sytuacja z Mirkiem Oknińskim. Jakie ty teraz masz z nim stosunki, bo wtedy wyrzucił cię ponoć za sterydy z sali.
To mieli jakieś stosunki oni? Kurde.
Mordeczki, no właśnie ja wam powiem tak, bo generalnie tak, jak dobrze wiecie, trener Mirek Okniński wyrzucił mnie za sterydy z sali, bo wtedy reklamowałem towar dobry, nie? I teraz powiem wam tak.
Widać, widać, bo...
I wtedy, i słuchajcie, i powiem wam tak ogólnie, nie? Po tamtej sytuacji zaplanowałem sobie nowe hasło marketingowe. Towar tak dobry, że wypierdala z kapci, a trener wypierdala z sali. Elo, zajebiste, nie?
Dobra, panowie, mamy pierwszy telefon. Kogo gościmy dzisiaj w studiu?
Siemanko, Body Christ po tej stronie, witam wszystkich.
O, przyjaciel Żuroma. Siema, Body Christ.
Dużo powiedziane, dużo powiedziane. Witam serdecznie.
Siema. Czy masz do kogoś pytanie?
No na wstępie chciałem tutaj pozdrowić tam wszystkich kolegów Ambro, Hellboy i Tomek Cik.
Siemanko.
Siema, siema.
Siemano.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No i tutaj no, pytanko do mojego niedoszłego oponenta, czyli do Żuroma. Andrzejku, powiedz mi, czemu ci tak ostatnio tam na tym Instagramie ciśnienie puściło?
Ciśnienie mi puściło?
No puściło ci ciśnienie.
A ty masz jakieś kamery zainstalowane u mnie w mieszkaniu? Nie rozumiem.
No słuchaj, no nie muszę mieć kamer, no stary, no słuchaj,
Zjadłeś wszystkie stoperany, mordo.
No właśnie, ja to stoperany przyniosłem i tam nic nie puszcza. No.
Słuchaj, skomentowałem, tylko obiektywnie skomentowałem według mojego punktu widzenia, że po prostu się skompromitowałeś na tej konferencji. Chciałeś tam oblać Natana, bo każdy teraz tam startuje do Natana, bo wiadomo, że zasięgi, każdy chce go pobić i tak dalej. I ja to w ten sposób zinterpretowałem.
No to ci odpowiem, skoro dzwonisz, to ci odpowiem na pytanie.
A skończyło się...
Ja uważam, że się nie skompromitowałem, dlatego że pokazałem mu, że czym wojujesz, tym giniesz i on robi zachowania nieeleganckie w pewnych kręgach, kto ma wiedzieć, to wie, że tak się nie robi. Sugeruje innym, czym zostali oblani, więc dałem mu zagwozdkę, czym on został oblany i po prostu zagrałem w jego grę. Więc niech on po prostu się zdziwił, był właśnie zaskoczony, że tak się stało, a to nie było nic robione pod publikę, po prostu pojawił się blisko pewnego zawodnika, którego nie lubię, czy niejakiego kapeli i miałem możliwość. Nie była to sama woda, coś tam było w tej wodzie, ale poszło, zdenerwował się, wyprosił mnie, więc ja myślę, że dałem mu do myślenia, żeby robił pewne rzeczy, robił jakieś tam swoje show, ale niekoniecznie kwestią innych ludzi i sugerował, że robi komuś po prostu bardzo wielką krzywdę albo świństwo, bo to nie prowadzi w dobrą stronę, ale to jest jego życie, ja uważam, że wiesz, może mogą mu pewne konsekwencje go spotkać, jak nie będzie chodził z ochroną. Mi nie podoba się to, co on robi, to, że ubliża, tak jak się zachowuje, ja mówię, ja tego nie popieram. Tak samo jak miałem z tobą miałem mieć walkę, też się nie ubliżałem, mogliśmy to robić, sztuczne show, mogłem to tobie ubliżać, ty mogłeś mi ubliżać.
No ale...
Podeszliśmy do tego humorystycznie, robiliśmy fajne sobie zaczepki i ja ci powiedziałem, że jak dojdzie do walki, no niestety ta organizacja na chwilę obecną nie to, że nie istnieje, może się odrodzi, no i nie mamy tej walki, no i tyle, no.
Słuchaj, ja wszystko rozumiem, tylko wiesz, ty mówisz tutaj o nieeleganckim zachowaniu i tak dalej. Wiesz, ja tam nie mam nic wspólnego w ogóle z takim środowiskiem jakimś tam kryminogennym i tak dalej. Ja jestem zupełnie w ogóle tam innej gliny lepiony, więc mnie takie tematy w ogóle nie interesują. Natomiast wiesz, oceniłem jakby z mojego punktu widzenia, a skończyło się na tym, że zacząłeś mnie wyzywać od najgorszych. Od chuja mnie zacząłeś wyzywać, tłumaczysz mi się, że ty tam taksówką jechałeś, że ty byłeś na kolacji, że ty tam przypadkowo wylądowałeś. Stary, no z braku...
Body,
Ale posłuchaj, ale Andrzej, ja ci nie przerywałem.
ja nigdy nie tłumaczam, ja wyjaśniam, to jest duża różnica.
Ale Andrzej, ja ci nie przerywałem, dałem ci się wypowiedzieć, więc prosiłbym, żebyś też mi pozwolił.
Dobrze, mów, słucham, no słucham.
Słuchaj, z braku argumentów zacząłeś uderzać w ogóle w tematy niezwiązane jakby z tym, do czego ja uderzyłem. Kompletny brak argumentów. Zacząłeś mi, kurde, gdzieś tam zarzucać mi, że śpiewam nie swoje piosenki. Chłopie, ja napisałem ponad 100 własnych piosenek, zagrałem kilkaset koncertów w całej Polsce i to jest i tak mniej niż to, ile razy ty się skompromitowałeś w internecie. Więc co ty, kurwa, mi zarzucasz, człowieku, jakieś rzeczy w ogóle mówisz o nieeleganckim zachowaniu, a wyciągasz, kurwa, prywatne jakieś nasze, kurwa, rozmowy. Ty mówisz, że nie wyciągasz prywatnych rozmów, ale jeżeli piszesz, kurwa, oficjalnie, że ci wysyłam po pijaku filmiki i że miałem problem, kurwa, żeby dojechać do Warszawy, kurwa, na konferencję, no to wyciągasz, kurwa, bo o tym rozmawialiśmy prywatnie. Faktycznie zdarzyło się po pijaku, że ci tam jakieś humorystyczne filmiki ci wysyłałem, kurwa, a ty oficjalnie, kurwa, na profilu Prime'u o tym piszesz. No to, kurwa, no stary, no dla mnie to jest...
No dziwnym, daj mi teraz...
Daj mi teraz ty powiedzieć, dziwnym trafem, jak dowiedziałeś się, że jestem w Prime i na stronie Prime'u aktywowałeś się, nie powiedziałeś mi tego prywatnie w wiadomościach, tylko dziwnym trafem, jak dostałem walkę z Tomkiem i wiedziałeś, że będę zaraz walczył, byłem na Prime, to ty się akurat aktywowałeś na ich kanale i zacząłeś pisać wiadomości. No to chyba to jest szukanie walki na siłę ze mną, a ja ci po prostu odpowiedziałem, że żyję swoim życiem i to wszystko, i tyle, no.
Ale stary, ja nie szukam walki na siłę z tobą, bo ja już miałem telefon od Prime'u przed świętami, no nie doszło jakby do tego i jestem jakby w kontakcie z włodarzami i stary, mi nie zależy na walce z tobą. Ja oczywiście mogę z tobą wyjść do walki, ale mi na tym kompletnie nie zależy, bo jest mnóstwo też innych zajebistych rywali, z którymi bym bardzo chętnie zawalczył.
No ja szanuję w sensie cudzysłowie humorystycznym, że masz rywali Kornel Zapadka, no tak wychodzisz takich zawodników, to tylko po pieniądze, bo cię złożył w 15 sekund i powiedział na razie cześć, lecę na browara i pizzę, nie?
Ale stary, kolejny kurwa twój pusty argument. Ty mówisz, że ja wychodzę do takich zawodników.
No nie pusty, bo cię złożył, wszyscy wiedzieli, cię złożył.
No ale stary, ale co ty mi pierdolisz, że ja wychodzę po pieniądze? Z Nikolą Milanowiczem zawalczyłem na gali charytatywnej.
Dobra, mordka, krótka piłka, ty chcesz z nim walczyć, kurwa, czy nie chcesz z nim walczyć?
Walcz i pomagaj. Zawalczyłem za darmo, charytatywnie, kurwa, nie wziąłem za to złotówki.
No i zajebiście, morda, jesteś za wielki.
Co ty mi mówisz, że...
Krótka piłka, chcesz z nim gadać, czy nie? Chcesz z nim walczyć, znaczy, czy nie?
Jeszcze raz, co?
No chcesz z nim walczyć, czy nie? Kurwa, krótka piłka, no mów.
Bo to mój nowy menadżer się odezwał, no, body.
Jeżeli będzie oferta, to oczywiście ja nie, stary,
No to zajebiście, to pogadacie sobie po programie, potem wiesz,
Trzymaj się, miłego wieczoru, bo tu czas leci.
ja nie mam problemu, żeby kurwa wyjść z Żuromem do walki,
wiesz?
Zadzwonimy,
Time leci,
stary.
weźmiemy, weź
Mamy menadżera, wszystko jest na miejscu.
body, time leci, pogadamy sobie prywatnie, time leci, cześć. Trzymaj się za telefon, kulturalnie ci odpowiedziałem, ale czas leci, nie jest tutaj nas dwóch. Jest.
Dzięki, Krzysiek, za telefon. Ja
Panu Krzysiu.
Dzięki.
widzę, Żurom, że chyba cię też może rozwinie, bo stworzyć ci już nie stworzy, skoro Natana stworzył Hellboy, to może twoją karierę trochę rozwinie.
Mordka, Agency Gold Star.
Ja się boję, że on może on dobrze tworzy, jak to powiedział humorystycznie, ale potem widzę, że jeśli go stworzy, to mu się wymknął ostro spod kontroli, chyba nad nim nie panuje, co tam się stało.
No generalnie słuchajcie, nawiązać
Eksperyment!
Nie chcę powiedzieć, bo nie chcę ci ubliżyć, że uczeń przerósł mistrza.
To był eksperyment, mordo!
Kurwa, ja jeszcze tylko
Wymknął się spod
to nie o to
na koniec chciałem
kontroli.
chodzi.
powiedzieć jedną rzecz.
To nie o to chodzi.
Na koniec jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz.
Słuchajcie.
Jeszcze!
Rozmowa kontrolowana, rozmowa kontrolowana!
Tak, jeszcze chciałem powiedzieć na koniec jedną rzecz, że dostrzegam w Andrzeju bardzo mocne intelektualne podobieństwo do Tigera Bonzo.
O! Och, och!
Zarzucisz mu jedną
Och!
rzecz, a on od razu, kurwa, ci ciśnie wszystkie inne tematy, ci wywlecze jakieś, kurde, w ogóle niezwiązane z tematem, nie?
Och Boże! Mocnie zakończyłeś tą rozmowę.
Taki masz.
No trzymaj się, pozdrawiamy, cześć.
Dzięki, Krzysiu, do
Ja myślę, że tutaj walkę freestyle'ową zrobię.
Pozdrawiam również.
usłyszenia.
Kobrę, pozdrów kobrę, cześć.
Ambro, powiedz mi tak, Hellboy cię cały czas ciśnie, ty jak zwykle jesteś raczej w kontrofensywie, jeśli z nim rozmawiasz, ale czy to w końcu zakończy ten spór między wami, czy będziemy jeszcze tak słuchać, jeszcze trzecią walkę, może 3 na 3? Powiedz mi, ile to jeszcze będzie trwać?
Gdzie? No przecież Grzesiek chodzi.
Zaczepia to prezesa, <coughs> sorry, to prezesa, to kogoś jeszcze, więc zaraz upatrzy sobie jakiś inny obiekt zainteresowania.
No tak, no.
Na razie na moim punkcie ma
Ja wam powiem,
Ale ja widziałem jeden obiekt zainteresowania jego nowy, bo Pawła Jóźwiaka cały czas wywołuje.
kompleks. Właśnie mówię prezesa. No
Dziękuję.
I to bardzo.
na razie Hellboy ma kompleks mój. No i tutaj wiesz, próbuję.
tak, w ogóle ten Prime jest zajebisty, nie? Ten prezes bez rąk, ty kurwa bez mózg, kurwa stary. No, <laughs> nie wiem.
<laughs> Już myślałem, że prezesa obraziłeś.
A my o którym gadamy?
Muran do cichego się zaleca, widziałeś? To są dziwne historie się dzieją.
<laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie.
Ma wiedzieć, o! Ja nie chcę wiedzieć.
Zajebiście tu jest, nie? Ale podoba mi się ogólnie.
No.
Swojska atmosferka, nie?
Czyli masz nadzieję, że teraz jak z nim wygrasz, to w końcu Hellboy skończy twój temat.
Nie no, zamknę mu mordę raz na zawsze.
Co ty pierdolisz, mordo, kurwa?
Chociaż ty i tak jak w pizdę nawet dostaniesz, to ty i tak jak...
Pierwszy nos, kurwa? Jaki pierwszy nos? Jak ty, kurwa, hydraulik miałeś mi 2 dni temu kibel przepchać, kurwa!
Ty, słuchaj, ty...
A stoisz tutaj, chuj wie co robisz zamiast zarabiać pieniądze, ty!
Zamknij pizdę, zamknij pizdę, zamknij pizdę, siadaj tam na...
Coś ci chyba, kurwa, pojebało, co?
Pierwszy nos to jest tylko jeden tu.
Chodź, napierdalamy, kurwa, banana.
Siadaj tam na krześle, siadaj tam na krześle.
Chodź.
Chodź ci w dupę wsadzę, chodź ci w dupę wsadzę tego banana.
Znowu z tymi bananami będą się bawić.
Dawaj, wypnij się, dawaj, chodź. Dawaj, od tyłu, dawaj.
<laughs> Co to ma być, panowie?
Dobra, uciekaj. Dawaj, spierdalaj z tym bananem.
No im dalej. Co im dalej?
Obróć się, obróć się.
Bardzo, bardzo mi się podoba wasza szlachetna szermierka na banany, ale zapraszam was, panowie, do stołu, bo i tak wychodzicie z kadru i nie wiem, do czego to ma prowadzić tak naprawdę.
Obróć się, obróć się do tyłu, obróć się od tyłu, obróć się. Pa, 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 pa.
Siadajcie, panowie, siadajcie.
Pokazać.
Odłóż mikrofon, zapraszam Ambro tutaj.
Ktoś tu musi przysiąść.
Czekaj, kurwa.
Buty wyczyszczone.
Jeszcze nie, nie wyczyściłeś butów, walki nie będzie, jak nie wyczyścisz.
Ja ci dam.
Ale to ja wygrałem i to ja daję tobie rewanż.
Co ty pierdolisz, to ty chciałeś tej walki, kurwa, ze mną. Wiesz, że ja w ogóle wziąłem tę walkę.
Cichy, kto wygrał?
On wygrał, temu jaja pokazuje i wszystko jest elegancko.
W twoim własnym klubie, kurwa, że w pizdę dostałeś, rozumiesz, kurwa? No chodź.
Dobra, panowie,
Gdzie jest banan? Gdzie
Ostro, ostro, ostro.
myślę, że
jest banan?
Nie no, jest ostro, widziałeś?
jeszcze...
Jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj, z drugiej strony.
Dobra.
Banan na otro, banan na otro.
No uniki, uniki, kurwa, uniki. Dawaj, ty się ruszaj, ty się ruszaj.
Kończymy tą grę w łapki, panowie. Jeszcze będziecie mieli okazję i na konferencji, i na ważeniu się spotkać twarzą w twarz. Wracamy jeszcze do stołu.
Nie czujesz dystansu, uniki słabe. Kurwa, nie widzę tego, nie widzę.
Ale Dawid przecież mówił, że jest parterowcem, więc...
A, no to tak, faktycznie.
Nie pokaż jaja dlatego chyba, ja nie wiem.
A, tu.
Co pokazać?
Ja nie wiem, bo się pogubiłem.
Nie, nie pokazujcie jaj, oczywiście. <laughs> Nie chcemy tego oglądać.
Niezłe jaja.
Tam jaja to chuj, ale żeby dupy nikt nie pokazywał, bo to będzie lipa. No, także dobra.
Ambro, no ty jesteś znany z tego, że jesteś zawsze spokojny. Już ci oddaję mikrofon.